Siemaneczko ludziska, z tej strony Kosnej, a to jest ósmy bodajże, ósma bodajże część kanciastej przygody. Dzisiaj postaramy się coś znaleźć. Będziemy się kopać na ukos, bo możliwe są znalezienia surowców. Dobra, mamy łopatę od tego. Jak ja nie lubię, gdy mi się dirt pojawia, jak kopę. A, i wracając, yy, o, żelazo. Yy, w ostatnim filmiku yy, prosiłem was, żebyście podawali, yy, nie wiem czy w ostatnim, yy, podawali mody, yy, które chcecie na serii Minecraft na modach. Byłem bardzo wdzięczny, jeżeli byście szybko się z tą uwinęli, ponieważ naprawdę zajebiście mi się chce grać na tych modach, a nie ma kto mi e, polecić jakiegoś fajnego. E, więc ja tylko tak dla przypomnienia wam powiedziałem. I jeżeli znacie jakieś serie fajne, e, typu, że załóżmy P C, są wrogie wioski czy coś, czy załóżmy samochody, to powiedzcie. No. Może nic nie ma. Zawsze coś znajdowałem. O. To jest głupi fart. Nie ma tu gdzieś jeszcze... O, jest. Dobra. E, teraz trzeba coś spróbować znaleźć. Mam nadzieję, że szybko to znajdziemy. Lepiej by było, jakby był jakiś dungeon czy coś. Bo wtedy przynajmniej bym mógł e, zrobić sobie ekspiarkę albo dorobić się itemów typu e, załóżmy ze spawnera szkieletów bym sobie e, skował strzały i kości do farmy na przykład. E, strzały by sobie... E, tfu!
Też bym mógł z zombie zrobić sobie N P C farmę, którą e, sam wymyśliłem e, mojej tej, jak to się nazywa? Mój wymysł po prostu. Nie wiem, to ja może zrobię króciutkie cięcie i jak coś znajdę, to włączę. Nie wiem. Nie, bo może będzie, że o, oszustwo, X, o, b, b, b. Nie, dobra. Szukamy dalej. No bez jaj, takie gówno. Nic nie ma. No za chuja pana nic nie znajdę. Ale ja to kurwa mam szczęście. A jednak za chuja pana coś znalazłem. Mm. Trzeba by sobie tu rozkminić jakieś zejście. O, złoto. Lawę słyszę. Dobra. E, zbieramy teraz tutaj nasze bogactwa. Ło, jakie lagi. Tak lepiej. Redstone. Wszystko mi się na razie przyda, bo jeszcze nie miałem N P C kopalni. To znaczy na tym, z tym mm, świecie. I ogólnie. Dobra. Tu mamy tak. Tu coś. Coś, coś jest, jest. Węgiel mi jest bardzo potrzebny teraz. Bo jak robię teraz domek, to trzeba wpisu tego węgla. I... Dobra. Sprawdźmy, popatrzmy tu po górach, czy nie ma nic. Ale ta lawa brzęczy. Dobra. O, kolejny redstone. Teraz świetnie lawę słyszę. O, w dupę. Jest very blisko. A no, skopę tak dla pa... No, jest bardzo blisko, bo jest dirt.
Dobra, nie będę jej szukał, bo jeszcze mi się sobie życie na głowę wyleje. Eee, ciekawie, bo będzie co, e, coś do domku się przyda. Na pewno mi się węgiel przyda, na pewno żelazo wykorzystam. Mm. Co mi się tu jeszcze przyda? Kurwa, ale ta lawa wpienia. Przy lawie zawsze mnie laguje. Już sobie ma? Okej. Nie kapie gdzieś z dachu? O, o dachu mowa. Tak jak się troszeczkę boję, żeby się właśnie lawa na łeb nie wylała. Uuu. Bardzo dużo węgla będziemy mieć. Gdzie zapas? Bo kiedyś mi może zabraknąć go, a zawsze e, najwyżej będzie. E, sorki za szumik, bo poprawiłem mikrofon. Dobra, szalić. No, diaksy, please. Diaksy. Ja chcę diaksy. To może ja chwilowe cięć. Albo nie, wiecie co? To będzie koniec. Jestem Kosnej i żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć w następnym odcinku. Nara!